No cześć, to znowu ja, to są Rozmowy Rawicza, podcast niezależny o muzyce, kulturze i o życiu. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, kto stoi za Męskim Graniem, kto stoi za tym całym projektem i jak to się dzieje, że ta karawana jedzie i ile ta karawana mm, pokonała i co, czego dokonała, no ale to pierwsze pytanie jest najważniejsze. Kto za tym stoi? To dzisiaj, mm, jeśli nie wiedzieliście, to się dowiecie. Dzisiaj znajdziecie na to odpowiedź. Bardzo Was serdecznie zapraszam na ten odcinek, na wszystkie poprzednie i na następne. Sezon drugi powoli dobiega końca. Sezon trzeci powoli się nagrywa. Dzisiaj, dzisiaj jest szesnasty, więc pewnie to siedemnastego będziecie oglądać. To na te dni, szesnasty, siedemnasty, są już nagrane cztery odcinki, piąty jest umówiony, kilka innych jest przyobiecanych, więc takich powiedzmy preumówionych. Kora kiedyś prawie została jedną z twarzy męskiego grania, męskiego grania orkiestry. Czemu do tego nie doszło, albo jak do tego prawie doszło, tego też się dowiecie.